Siema wszystkim, znów widzimy się na kanale Żarłokman. W dzisiejszym odcinku test batonu Fame. Jesteśmy po Fame 15, więc dziwnie by było, gdyby nie przeanalizować i przetestować batona Fame. Pokrótce tylko wrócę do gali. Tak jak mówiłem, kto słuchał mojego wcześniejszego filmu wie, że powiedziałem, że jak Tańcula wygra z młodym Murańskim, to i wygra z ojcem. Gdyby chociaż trochę mocniej lub lepsze warunki postawił młody Murański, może akcja w klatce rzymskiej potoczyłaby się inaczej. A tak to tak jak myśleliśmy i myślałem ja, Tańcula po pokonaniu młodego Murańskiego bez problemu poradził sobie tak samo z ojcem. Ale to nie jest ważne, jesteśmy już po gali, to jest historia, to jest przeszłość. Przechodzimy tym razem do ważniejszych rzeczy. Jesteśmy na kanale Żarłokman, więc nie obędzie się bez analizy i testu batona Fame zakupionego w Biedronce za 2,39. Także przechodzimy do analizy i testowania. Oglądajcie. Jak widzicie, oryginalne pudełko główne czarne z napisem białym Fame. W środku mieści się 24 batony. Tak wygląda pudełko główne. Wyciągniemy batona. Tak wygląda baton Fame w opakowaniu czarnym z wypustkami złoto-białymi z napisem białym Fame i podpisem na czerwono białymi literami Fame MMA Federation Official Chocolate Wafer. Wafer. Byłem zdziwiony, że zakupując to pisało wafel, ale też mógłbym powiedzieć, że jest to baton. Także tak wygląda baton w opakowaniu Fame. Przechodzimy do otwarcia. Klasyczne otwarcie jak wszystkich batonów, ale zauważam, dlaczego już jest napisane wafel. Ze spodu, jak widzicie, wafelek chrupiący, typowa krajaneczka, jak za dawnych czasów mamy i babcie kupowały do kaweczki na stół. W środku ma być nadzienie czekoladowe, a z zewnątrz oblane kakałową masą. Przechodzimy do testu.
Tak jak mówiłem, ciasteczko, nadzienie czekoladowe i oblane masą kakaową. Tak wygląda wafel baton Fame. Jak mógłbym go opisać? Smakuje dobrze. Jest słodki, ale nie przesadzony. W środku ciasteczko krajanka, typowe ciasteczko, batonik kawowy, 2,02, 0,3 mm nadzienia czekoladowego i polewa kakaowa. Tak wygląda baton Fame. Ocena 8 na 10. Smakuje dobrze. I za tą cenę 2,39, o ile się nie mylę, zakupiony w Biedronce. Myślę, że jest godny tego smaku, jak i tego batona wafla, żeby go zakupić i spróbować. Także polecam Wam baton Fame. Pusto już w środku, wszystkie batony zdążyły zniknąć. Także subskrybujcie kanał, oglądajcie i bądźcie na bieżąco z kanałem Żarłokman. Wkrótce znów przetestujemy jakąś, postaramy się nowość. Na koniec co mogę powiedzieć? Zbliżamy się do 2000 subskrypcji. Jeśli wybije 2000 subskrypcji, odbędzie się konkurs i odbędzie się losowanie na żywo, a nagrodą będzie, ale to jest wielka niespodzianka, Gdy dobijemy 2000 subskrypcji, rozlosujemy nagrodę dla jednego z widzów, który weźmie udział w konkursie, ale to już niebawem. Także subskrybujcie kanał, oglądajcie, bądźcie na bieżąco. Widzimy się wkrótce. Nara.